Witam. Ostatnio miałem troszkę problemu z glonami. Troszkę miałem zapalenie szyb, troszkę na roślinach, a zwłaszcza tutaj na tych, tych dwóch czerwonych. No i e, szukałem sobie przyczyny z tego, co to mo może by być. No i znalazłem, praktycznie można powiedzieć, trzy przyczyny. Pierwsze to może być zmiana oświetlenia. Po sześciu dałem sobie na osiem godzin. No i to mogło być lekka przyczyna glonów. Druga sprawa, zmiany podmiany wody z dwóch tygodni na, zrobiłem na tydzień. Staram się co tydzień ostatnio podmieniać, tak siedemdziesiąt procent wody. To może być kolejny szczegół. Trzecia sprawa, mogłem, mogłem trochę za dużo nawozić. No i to mam te trzy przyczyny, co mi mogło później tak. No i co zrobiłem? Dwóch belek, yy, zostawiłem sobie jedną, która się świeci osiem godzin. Podmiany wody, co robię, yy, staram się robić raz na siedemdziesiąt, yy, raz na tydzień, siedemdziesiąt procent. Środków na glony żadnych nie podawałem. Cierpliwość, cierpliwość, no i powoli przynosi efekt. Nawozu yy, też przez tydzień przestałem dawać. No i efekt y, zaczyna nabierać. Rośliny nabierają kolorowy, jak wcześniej mieli. Zobaczmy po lewej stronie właśnie uczepiałem Ludwiga. No i po środku ale teraz jak dobrze wymiawa. Jakie są dalsze plany wobec tego problemu? No chcę sobie tydzień poświęcić jedną belką. No go osiem godzin tak o. Pilnować sobie podmian wody.
Pilnować się parametry. Wiem, niektórzy mówią, że testy nie są potrzebne, ale ostatnio nauczyłem, że trochę testów trzeba robić, trzeba wiedzieć, co się dzieje w zbiorniku, bo to może być klucz do sukcesu. Jeśli chodzi o nawozy, jakie daję, to daję tutaj yy, nawozy w płynach. Makro, mikro, żelazo i potas, bo na bazie mi tego brakuje. Powtarzam, tu nie ma wody R O, tylko tu leję swoją kranówkę. No i będziemy patrzeć, co będzie dalej się dziać. No mówię, no glony powoli znikają. Nie ma jak naj, nie ma najgorzej. Jeśli chodzi o testy, to testy są w normie. Trawnik z powrotem zaczyna fajnie zarastać. Tak, krótki apecik, co się u mnie dzieje. Podajcie, bijajcie komentarze, pytajcie, doradźcie coś. Może jakieś ja złe błędy robię. No i tyle. Chyba będzie. A co to będziemy, będę coś puszczał na jakiś filmik. Do usłyszenia. Hej.